Cześć, witam serdecznie na kanale. Get jest bardzo fajnym czasownikiem. I mówiliśmy sobie już o tym kiedyś ze szczegółami, serdecznie polecam. Ale dziś porozmawiamy sobie o get jako o czasowniku frazowym, czy tam frazalnym, jak zwał, tak zwał. Bo get, poza tym, że ma, o ile dobrze pamiętam, osiem takich podstawowych znaczeń i dość sporą liczbę znaczeń slangowych, tworzy też kilka naprawdę fajnych czasowników frazowych. Czasowników frazowych, czyli połączenia czasownika z przyimkiem, a czasem z przysłówkiem, a czasem z jednym i z drugim. I czasem ten czasownik frazowy ma bardzo dużo wspólnego z oryginalnym czasownikiem, a czasem trochę mniej albo w ogóle prawie mało, żeby nie powiedzieć nic. Jest kilka czasowników frazowych z get bardzo popularnych i myślę dość dobrze znanych szerokiej publiczności. Na przykład get up, czyli po prostu wstawać.
Get up, Get on up. Stay on the scene. Get on up. Like a sex machine.
Skoro jest get up, no to będzie też get down.
Get down, make love.
Get down to z kolei schodzić, ale też przygnębiać, dołować. To już nie jest takie oczywiste, co? No nie. Jedziemy dalej. Get along, czyli dawać sobie radę. Na przykład, how are you getting along? Jak tam sobie dajesz radę? Dobre pytanie, szczególnie w kontekście nadchodzącej matury albo egzaminu ósmoklasisty. How are you getting along?
How you doing?
A więc get along, dawać sobie radę. Ale już get along with to zupełnie coś innego, bo mieć z kimś dobre relacje, dobrze się z kimś dogadywać. Na przykład, I get along with Jack, he's a good guy, you know Jack, Jack the Horseman.
Why so gloomy, Rumi? Do people not like me? Uh...
Get over something albo get over somebody, czyli przeboleć, dojść do siebie. Na przykład Mary broke up with him, but he got over it. Mary z nim zerwała, ale jakoś doszedł do siebie. Przebolał to. Przy okazji broke up to też przykład czasownika frazowego. Get away to zwykłe uciec.
Oh, I want to get away.
Ale już get away with, ujść z czymś na sucho, uniknąć kary za coś. Na przykład, oh, you will not get away with it. Nie ujdzie ci to na sucho. W sumie zarówno you will not get away, jak i you will not get away with it też dość dobrze pasuje, jeśli chodzi o tegoroczną maturę. You will not get away. Get at na przykład someone, czyli naskoczyć na kogoś, krytykować kogoś, a nawet zastraszyć kogoś. Na przykład the bully got at the small boy. Łobuz uwziął się na małego chłopca.
Well, well, well.
Oh, morning, Frank.
Morning? What, what, is, what is that supposed to mean? Are you making fun of me?
Cwaniaczek. Niech spróbuję z kimś większym. Get rid of, na przykład something, czyli pozbywać się czegoś. Na przykład I need to get rid of these Snoopy figures. I'm a big boy now. Muszę się pozbyć tych figurek Snoopy'ego, jestem już dużym chłopcem. Mamy taki popularny czasownik jak get out, czyli po prostu wynosić się. I to jest chyba dość jasne, ale mamy też get out of doing something, czyli unikać robienia czegoś, wymigiwać się od robienia czegoś. I always try to get out of doing the dishes. Zawsze staram się wymigać od zmywania naczyń. Tak naprawdę to nie, ale, ale niech będzie, że tak. Teraz jeden z moich ulubionych, get off lightly, czyli wykręcić się sianem. He didn't want to help me, so he got off lightly. I jeszcze, żeby nie było tak miło, get wound up about something, czyli zdenerwować się, wkurzyć się na coś. Na przykład Mick got wound up about not inviting him to the party. Mick wkurzył się, że nikt nie zaprosił go na imprezę. A na koniec get through to somebody, czyli dotrzeć do kogoś, wyjaśnić coś komuś, co mam nadzieję udaje mi się robić na tym kanale. Ponieważ kilka osób pyta, czy teraz już będzie tylko seria do egzaminu ósmoklasisty albo tylko seria maturalna. Nie. Tak samo jak nie będzie przez następnych kilka tygodni tylko czasowników frazalnych, czy tam frazowych. To wszystko będzie się przeplatać. Czasem trochę tego, czasem trochę tamtego. Oczywiście im bliżej egzaminów, tym więcej będzie tych rzeczy z egzaminami powiązanych, ale na spokojnie. Dla każdego coś miłego. Ale jeżeli potrzebujecie porządku, potrzebujecie to sobie wszystko jakoś ładnie poukładać, to zajrzyjcie na playlisty utworzone na tym kanale. Tam jest wszystko pięknie poukładane. Tak myślę, że pięknie. Przynajmniej staram się, żeby był tam porządek. Nie wykręcam się sianem. Mm, mm. To co, to na dzisiaj tyle. Jeżeli ktoś potrzebuje zdjęcia tablicy, to bardzo proszę, można teraz. Chociaż zdjęcie zarówno tej tablicy, jak i w miarę wszystkich poprzednich możecie znaleźć na Instagramie Rock Your English, który serdecznie polecam. Do tego polecam Facebooka, polecam Patronite'a, a przede wszystkim polecam tu być za tydzień, bo też będzie fajnie. Dziękuję bardzo serdecznie. Rock Your English! <laughs>